Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy w centrum Lublina, dokładnie na ulicy Peowiaków 6, gdzie od niedawna funkcjonuje podziemny parking. Od poniedziałku ten parking reklamują dwie piękne hostessy. Jest ze mną jedna z nich, pani Monika. Witaj, Monika.
Witam serdecznie.
Jak zainteresowanie mieszkańców Lublina?
Zainteresowanie jest spore, naprawdę ludzie się interesują, do tej pory nie wiedzieli, że istnieje tutaj parking, po prostu przejeżdżali dalej. Dzięki temu, że jesteśmy tutaj, po prostu zainteresowanie jest większe. Ludzie oglądają się, pytają, no ogólnie jest zainteresowanie.
Zainteresowanie duże, bo i parking bardzo fajny, nowoczesny, no i bardzo przystępne ceny.
Przede wszystkim nowoczesny parking, wiele miejsc. Więc serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych.
Powiedz mi, Monika, o cenie, to 4 zł to dosyć konkurencyjna cena jak na Śródmieście Lublina.
Uważam, że cena 4 zł jest ceną w porządku, ceną bardzo konkurencyjną.
I myślę, że w miarę przystępną.
Wraz z koleżanką Pauliną reklamujesz parking. Parę godzin trzeba postać tutaj na ulicy przy Peowiaków 6. No niebagatelną sprawą jest na pewno kondycja fizyczna, którą zdobywa się dzięki treningom na siłowni, a także suplementacji w odżywki Paco.
Oczywiście jest to 8 godzin, to jest to spory wysiłek niby. Jest to praca, która nie wymaga żadnego wysiłku jednak. To jest to 8 godzin, ale z koleżanką dajemy sobie radę. Jeszcze po pracy mamy czas na trening. Wybieramy się na siłownię, saunę, w Paco.
Paulina, zwracam się do drugiej z naszych hostes, które reklamują parking przy Peowiaków 6. Przechodnie, a także kierowcy, którzy przyjeżdżają tutaj ulicą. Jest zainteresowanie? Pytają?
Dzień dobry. <laughs> Po pierwsze. Tak, reagują bardzo. Ludzie nawet, którzy nie są mobilni, że tak to nazwę, również pytają o to, pytają, do której jest czynne, a jest takie udogodnienie, że jest czynne do 24 lub do ostatniego klienta. To jest bardzo cenne, myślę, dla klientów. Choćby nawet na rowerach ludzie też pytają, czy jakby byli autem, czy by mogli zaparkować, za jaką cenę, czy jest monitoring, żeby to auto jednak było bezpieczne. To jest ważne, a nie tak jak na miejskich parkingach, zawsze to jest narażone na różne, na środowisko, na różne, nie wiem, jakieś porysowanie czy cokolwiek, kradzież tego typu.
Czy spotkaliście się tutaj z sytuacjami jakimiś takimi wyjątkowymi, niezwykłymi? Ktoś zatrzymał się i powiedzmy nie pyta o parking, a pyta, patrzy, klub sportowy Paco, może zabiorę panią na siłownię, może gdzieś do restauracji?
Miałyśmy dużo propozycji, choćby o pracę. W jeden dzień mieliśmy 3 propozycje. Jak również, no oczywiście jakieś tam restauracje czy coś tego typu, ludzie reagują mimo wszystko. Dużo osób mówi, że to bardzo nietypowa reklama, bo pierwszy raz z czymś takim się spotkali w ogóle. Ale dużo osób też jadąc pokazuje nam, że fajnie, że super, uśmiecha się, reaguje naprawdę bardzo pozytywnie. Nawet kobiety, co mnie to dziwi.
Tak jak powiedziałeś, nietypowa reklama, ale bardzo skuteczna.
Nietypowa, ale skuteczna, tak. Myślę, że bardzo skuteczna, tak jak mówię, dużo ludzi reaguje. A w sumie mogłabym na palcach wyliczyć, ile osób nie zareagowało tak naprawdę. Jest zainteresowanie bardzo duże.
Dziewczyny, tak na koniec, jakby się miały zareklamować w paru słowach parking przy Peowiaków 6, to? Moniko?
Po prostu zapraszamy. Jak Państwo przyjdą, to sami się przekonają, że naprawdę warto.
Paulina?
No, bezpieczne, chronione. Myślę, że warto zawsze auto zostawić w miejscu bezpiecznym niż w miejscu, no, mimo wszystko przy ulicy niebezpiecznym.